Przepraszam was i to mega, mega, mega was przepraszam, że tak długo nie było filmów, ale po prostu miałam mega problemy. Znaczy, Boże. Znaczy, no po prostu mi się nie chciało nagrywać tych filmów. Boże, no co ja mówię, co ze mną jest się nie tak po prostu. No, zaczyna się rok szkolny, a w roku szkolnym za bardzo nie będę mogła nagrywać tego długo filmów, tylko będzie wlatywał w sobotę i w niedzielę najwyżej. To jak coś to... no. A oczywiście ja nie przedłużając zaczynamy. Jeszcze od razu mówię, że to była seria z tamtego szpitalu, więc dzisiaj ją kontynuujemy. A, no i wszystko stracone. Jeszcze Nikola ma wrócić dopiero jutro. Ale będzie nudno. Ciekawe, co my w ogóle będziemy robić. No to rodzinka, niestety Nikola wróci dopiero jutro. A czemu jutro? Myślałam, że dzisiaj z nią idziesz. No nie, musimy mieć jeszcze trochę batania co do tego. No, szkoda. No ja się chociaż cieszę, chociaż mam o niej spokój. No wiem. Ja idę do pokoju. Co z nią dzisiaj jest nie tak? No właśnie nie wiem, ale ja też idę do pokoju. No i dziewczyny tylko my. Tato, kiedy wróci Nikola? Ja bez niej się nie mam bawić. No, jutro, jak mama mówiła, jutro, synu, nie da się wszystko pominąć, no bo wiesz, no bo świat nie jest taki stworzony, niestety. Wiesz co, ja chyba też już nie gram. Ale tato. Ja przyłączam na zwykły i idę spać. No, odłóż telefon i gdzieś się pobaw. Mamo, jeszcze jedno pytanie. No co? Dlaczego my mamy zabawki, kuwetę i spanko, jak nawet nie mamy pieska? No myślę, że tak łatwo zdobyć takiego pieska. Takie pieski teraz kosztują po 25 tysięcy złotych. Co? No taki na przykład puchaty, no to trzeba go czesać, kąpać, wydawać mnóstwo pieniędzy. Nie możemy mieć pieska. Chwilowo. Co ja mam robić? Kto mi zrobi śniadanko? No, ja mam zły humor. Jaki mamo znowu zły humor? Ty po prostu jesteś smutna. To i to. No i kto mi zrobi kakałko? Mama jest oburzona dlatego, że Nikola nie może wrócić z tego szpitala. Może sam.
Tutaj jest mamy telefon, nie wiem czemu go zostawiłam. Zawsze mama mówi, żeby nie ruszać jej telefonu, to po prostu położę tam, gdzie jest taty. Będzie o wiele, wiele bezpieczniej. O, tutaj jest... Nie pytajcie, co do tego tak mikrofalówka. O, tutaj jest kakałko i czekoladki. Jeszcze są. Jest! Pójdę do mojego pokoju i nagram film, że jem. Boże, co ja tam mówię. Wy nadal jeszcze nie przyszłyście? Cicho, mama już zasnęła. Ta winda po prostu się jakoś zepsuła. Skąd ty to masz? Nie. No dobra, no chodźmy. Na które piętro? No na drugie. No dobra, na pet wyjedziecie. No dobra, jesteśmy, no chodź, bo się zaprowadzę. Coś się dzieje. A nic, mamo, idź tam do pokoju, idź. Ja cię zaprowadzę, może pójdziesz spać, to będzie ci lepiej trochę. No. No widzisz, mama już jest śpiąca. Gdzie masz piżamę? No serio, mama. Nie jestem jakąś twoją mamą. Mam cię szukać teraz, nie będę grzebać w tatych ubrań. No bez przesady. To nie jest twoja piżama. No to jaka jest twoja piżama? Gdzie jest twoja piżama? No mama. Dobra, ubiorę cię po prostu w jakieś luźne. Nie wytrzymię, no. Gdzie jest jakaś bluza czy coś? Czy... No coś gdzie... Dobra. Czy mama się nie zauważy, jak przebiorę w taty. Już usnęła od razu. Bez Nikoli to nie jest życie. Jeszcze mama mi kazała posprzątać wczoraj. Tak, max. Po co ja mam sprzątać? Nie jestem od tego, żeby sprzątać. Jestem sprzątaczką, no bez przesady. Dobra, odkurzane, jeszcze mam nastawić te pranie. No co, jestem jakąś matką, żeby wszystko robić? Nie, nie zrobię tego, nie zrobię. Boże, się uczesać muszę. Taka uparta jestem dzisiaj, chodzę, że po prostu nie wiem. Dobra, jeszcze krem mój ulubiony. Dobra, chyba to tyle. No i idę. Boże, mój telefon.
A, w telefonie, no chodź. Dobra, mam ten telefon. I w ogóle widzowie, nie wnikajcie na ten drugi telefon, po prostu go nie mogłam wyciągnąć. Dobra, idę. Gdzieś z tego pokoju, bo normalnie chyba mam okres. A też nie wiem o co chodzi i w ogóle wszystko. O, dzwoni ktoś do mnie. No, halo. Zosia! Przecież są wakacje, no weź, Zosia. No co? O, pamiętasz tego Oliwiera z naszej klasy? No, on się wyprowadził. No i co z tego? No i właśnie dowiedziałam się, że Martyna jest jego crushem i normalnie ma do niego numer. Śmieszne. No bardzo. O, jeszcze stara mówię ten czy o 15 skusisz się, żeby iść ze mną na restaurację, ci, że za chwilę z przyjaciółmi? No mogę. A będzie ta Martyna? No będzie, jeszcze będzie Oliwier, Maciek i ja i ty. No dobra, no to mogę pójść, ale teraz mam się ubierać i w ogóle wszystko? No najlepiej, możesz się już przygotować, bo wierz mi, musimy być lepsze od tej Martyny. No serio. No dobra, no to papa. Pa, pa. Dobra. Okej, mam się w coś ogarnąć. Dobra, biorę tą torbeczkę, popepkę, jakąś topepkę. Biorę w tym portfel, tak, portlet. Boże, ja tego nawet nie umiem mówić. To ja naprawdę nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Boże. Dobra, jest już ta torebka. Wezmę telefon. Boże, telefon. Telefon. Dobra, telefon wezmę w rękę, bo bez telefonu się nigdzie nie wybieram. W sumie to chyba Zosia zapłaci, mi się tak wydaje. Może być odwalona, jak mówiłam. Odwalona, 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 odwalona. Musi być najlepsza. Co ja tu mam? Coś ładnego. Ja to w szafie tutaj nic nie mam ładnego. Bo tylko nie będę wyglądać jak jakiś dzieciak, no bez przesady. Dobra, to nie, to nie. To nie, to nie. To nie.
Też nie, to też nie, to też nie, to też nie, to też nie. O! Co się dzieje tu? Matko. Albo to. Albo to. To czy to. To jest jakieś dziwne. Bo ja nie wiem, czemu ja to mam. Nie, to jest jakieś pszczółkowe. Dobra, wolę to już. Już nie będę się tyle zastanawiać. Dobra, oksy biorę opaskę. Zamykam szafę. Co jeszcze? Chyba to tyle. Jestem gotowa, tylko chyba tylko powiedzieć mamie, że wychodzę. No i będzie gitara. W sumie to mogę się wymknąć, nikt nie zauważy. Dobra, to jadę. Dobra, jestem. W ogóle to gdzie oni są? Dobra, poczekam na nich. W sumie to mogę odłożyć ten telefon tu. A nie wiem, co porobię. Albo nie, nie pochuśtam się. Popiszę z kimś. Z Belekiem. Najważniejsze, żeby ktoś był. Odpalam swój tetot i szukamy. Dobra, poczekamy na nich. Dobra, jesteśmy. No to jeszcze po Oliwię. Oliwia, znaczy się. A, no. Ło. Jakby widzowie, to nie będzie używania emotek, bo widzicie, zniknęły mi. Dobra, już nie przedłużam. No hej. To chyba już schodzimy, idziemy. Znaczy się. No idziemy, idziemy. Nie odzywaj się tak do niej, tylko do mnie możesz się tak odzywać. Za miło, za miło. Po prostu weź się już tak w ogóle. Jesteś zazdrosna, że Kamil powiedział do Oliwii, że no idziemy, no idziemy. Przecież to żaden nie jest komplement. Co ci się dzieje? Dobra, dziewczyny, chodź. Oliwia, chodź, idziemy. Po prostu no. Boże, nie Oliwier. Wszystko mi się myli. Dlatego, że ty coś gadasz i nikomu nie dasz do słowa. Dobra, chodźcie. No co to jest? I widzowie, mega was przepraszam, że tak krótko to jest ten film. Albo coś się bardzo śpieszę. Więc po prostu na kolejny film będzie po prostu jutro wleci, więc nie musicie się bać, że w ogóle będzie długo nie filmu, więc bye bye!